Cześć wszystkim! Dzisiaj mam na sobie t-shirt bardzo adekwatny do tematu, bo chcę poopowiadać o jedzeniu w Indiach i o tym, jak jeść tam bezpiecznie, bo to chyba dosyć znany fakt, że nie trudno jest tam się <laughs> zatruć. Myślę, że taką absolutną podstawą do tego, żeby zachować bezpieczeństwo, jest picie wody tylko z butelki. Naprawdę nigdzie, nigdzie nie wolno pić wody z kranu, nawet w restauracjach, nawet w hotelu. Nie warto ryzykować. Co więcej, nawet warto jest używać ją do mycia zębów. Mam koleżankę, która właśnie w ten sposób się zatruła, ponieważ nie zjadła nic dziwnego, ale właśnie po tym, jak umyła zęby wodą w swoim Airbnb, następnego dnia <laughs> miała zatrucie pokarmowe. Także woda butelkowana do wszystkiego. Kolejna porada to nie używać także lodu, ponieważ lód może właśnie być też z wody z kranu. Dlatego jakiekolwiek, nie wiem, mrożone kawy totalnie odpadają niestety, jeśli chcecie tak totalnie nie ryzykować. Dalej, jeśli chodzi o uliczne jedzenie, bo Indie bardzo z tego słyną i szczerze mówiąc jest ono po prostu przepyszne. Myślę, że zwłaszcza jeśli jedziecie do Delhi czy Mumbaju, szkoda by było nie spróbować. Ale jeśli chodzi o bezpieczeństwo, najlepiej po prostu jeść tylko potrawy, które są smażone na <laughs> głębokim tłuszczu albo bardzo długo gotowane. No i jeśli dostaniecie do tego jedzenia jakieś sosy, to najlepiej je zostawić. Tak samo jeśli dostaniecie jakąś sałatkę, nie wiem, ze świeżej, surowej cebuli czy ogórka, zostawić. Po prostu trzeba jeść to przetworzone, ugotowane jedzenie i wtedy wszystko powinno być ok. I jeśli też chodzi o restauracje, to akurat w Indiach czasem warto jest pójść do tych turystycznych, do hotelowych restauracji, bo przynajmniej wiecie, że tam standardy higieny są wyższe. Także akurat w tym kraju czasem jest to lepsza opcja niż próbowanie jakichś takich małych lokalnych knajpek. I teraz mówiąc to wszystko, czy takie zasady na pewno zagwarantują, że nie zachorujecie? No niestety nie. <laughs> I to mogę powiedzieć z własnego przykładu, że po około tygodniu w Indiach stało się i zachorowałam.
Is it good? Like it? Supposed to be tasty.
I look so bad right now. Jak to się stało, że się zatrułam, pomimo tego, że nie piłam wody kranowej, że unikałam tych sosów, nie jadłam w ogóle surowego jedzenia, nigdzie, naprawdę, nawet w domu go nie jadłam. No ale co się stało? Pojechaliśmy do Goa, czyli do takiej małej miejscowości, więc no nie byliśmy już w stolicy. Myślę, że tam w tej części kraju są też inne bakterie, do których nawet mój chłopak nie był do końca przyzwyczajony. No i poszliśmy tam na obiad do restauracji w 100% wegetariańskiej i ona miała też dobre <laughs> recenzje. Natomiast była to taka knajpka przydrożna i bardzo, bardzo tania. Później jak poznaliśmy taką parę, która mieszka w Goa, to nam powiedzieli, że właśnie jeśli jesteście w Goa, to w tym miejscu nie warto jeść w przydrożnych knajpach, tam niestety mają niskie standardy higieny.
No i w tej restauracji zjedliśmy obiad, który był ugotowany. Jedyną rzeczą, którą zjadłam, która może była trochę ryzykowna, to był jogurt, ponieważ oczywiście jogurt, jeśli jecie go w domu, sami go otwieracie, to jest bardzo zdrowy dla jelit i pomaga nawet zapobiec wszelkim takim problemom. Natomiast jogurt w restauracjach często jest mieszany z wodą z kranu, żeby go trochę rozcieńczyć. Więc no, na jogurt trzeba uważać. No akurat w tej restauracji już byłam tydzień w Indiach, czułam się trochę odważniejsza, no i zjadłam ten jogurt. No i do tego cały obiad był bardzo, bardzo tłusty i bardzo ciężki. I być może to powinno nas trochę zaalarmować, ale byliśmy bardzo głodni i bardzo zmęczeni i wszystko było smaczne, więc no niestety nie zorientowaliśmy się, że jest to coś, czym powinniśmy się martwić. I właściwie efekty tego czułam już od razu po zjedzeniu posiłku, było mi bardzo ciężko na żołądku. No i teraz przejdę do drugiej części filmu, czyli co zrobić, jak już się zatrujesz, no bo to jest niestety dosyć prawdopodobne. <laughs> Pierwsza rzecz jest taka, żeby wziąć ze sobą lekarstwo przeciwwymiotne. Dlatego, że jak już wiadomo, na początku organizm po prostu musi to zwrócić. Jednak w moim przypadku na przykład tak było, że nawet kiedy już nie miałam dosłownie nic w żołądku, dalej miałam ten odruch i potwornie, potwornie się odwodniłam. Także dla bezpieczeństwa najlepiej mieć ze sobą takie lekarstwo. Drugą rzeczą, w którą warto się zaopatrzyć, ale można ją też kupić lokalnie, no to są elektrolity. To mnie naprawdę uratowało, byłam potwornie zmęczona i tak naprawdę nie mogłam jeść, nie mogłam pić nic innego, tylko te elektrolity mnie to tak trochę stawiały na nogi. Kolejną rzeczą, którą warto ogarnąć, to jest ubezpieczenie na podróże. Jeśli jesteście już w Indiach i zachorujecie, no to najlepsze, co można zrobić, to po prostu pojechać do szpitala i dostać kroplówkę. W ten sposób możliwe, że wyzdrowiejecie bardzo szybko i znowu będziecie mogli zwiedzać, eksplorować i wszystko jeść. <laughs> W moim przypadku akurat nie zdecydowaliśmy się na takie rozwiązanie, ale no to opowiem Wam teraz dlaczego i całą historię. Ogólnie to w Indiach byłam tylko na 10 dni, więc nie tak długo i cieszyłam się, że przez cały pierwszy tydzień na szczęście nie zachorowałam. Natomiast kiedy się zatrułam, byliśmy bardzo daleko od domu mojego chłopaka w Goa, czyli na drugim końcu Indii, na wybrzeżu. Tam nie znaliśmy nikogo, więc kiedy zachorowałam, to nie za bardzo wiedzieliśmy, do kogo moglibyśmy się zwrócić. Mój chłopak się martwił tym, że jeśli pojedziemy do szpitala, no to mogą próbować nas trochę zeskamować, bo o ile w Mumbaju czy w Delhi dostalibyśmy na pewno najlepszą opiekę zdrowotną, no to w Goa nie za bardzo wiedzieliśmy, jakie są standardy. Także nie chcieliśmy ryzykować O ile to nie byłoby jakby jedyna możliwość. No i tak, ja zachorowałam naszego ostatniego dnia w Goa, kiedy następnego dnia rano mieliśmy lecieć do Bombaju. Także całą noc po prostu nie spaliśmy, no i zdecydowaliśmy, że jeśli będę się czuła bardzo, bardzo źle rano, no to trudno, pojedziemy do szpitala nawet w Goa, no bo po prostu musimy zadbać o moje bezpieczeństwo. Natomiast jeśli uda mi się jakoś zatrzymać te wymioty i wypić chociaż trochę wody, no to wsiadamy w samolot i po prostu w Mumbaju ogarniemy sobie dobrą opiekę zdrowotną. Taki był plan. No i teraz Wam opowiem też trochę o kulturze Indii i o naprawdę niezwykłej gościnności i takiej uczynności, jaka charakteryzuje właśnie Hindusów. Ponieważ w Goa dosłownie dzień wcześniej poznaliśmy taką parę, która też podróżowała właśnie do Goa. Pogadaliśmy trochę w samolocie, wzięliśmy razem taksówkę, potem poszliśmy razem na obiad. Ogólnie nie znaliśmy się dobrze, no dopiero co się poznaliśmy, ale byli bardzo sympatyczni. No i kiedy ja zachorowałam, no to mój chłopak zadzwonił właśnie do tego kolegi. I to była, wiecie, trzecia, czwarta w nocy. Ten chłopak akurat wrócił z imprezy i w ogóle nie poszedł spać, tylko całą noc siedział z moim chłopakiem na telefonie, trochę jako takie wsparcie moralne. I kiedy mój chłopak dał mi jeden lek przeciwwymiotny, który nie zadziałał <laughs> zupełnie, no to tamten chłopak zaoferował, to było chyba jakoś czwarta, piąta nad ranem, zaoferował, że on swoim skuterkiem podjedzie pod nasz hotel i da nam ten lek. <laughs> No i faktycznie tak zrobił. Ten lek zadziałał. Na szczęście mój żołądek się w końcu trochę uspokoił. Byłam totalnie wyczerpana i wszystko mnie bolało, ale przynajmniej, wiecie, udało się zatrzymać te najgorsze objawy. Także byłam w stanie wsiąść do samolotu i cały lot w ogóle przespałam. Nic się złego nie stało i na szczęście udało nam się dotrzeć do hotelu w Mumbaju. I w Mumbaju już mieliśmy różnych znajomych, więc tam znajomi mojego chłopaka właśnie zaoferowali, że przywiozą nam obiad, jedzonko, takie wiecie, odpowiednie dla mojego brzuszka. <laughs> I przywieźli mi jogurt, ryż, jakieś tam takie bardzo lekkie jakąś taką lekką potrawę z soczewicy, która podobno też pomaga na żołądek, no i banany. No i to jest właśnie może taki ostatnia porada, to myślę, że wszyscy wiedzą, ale no jak już się zatrujecie, wypijecie te wszystkie elektrolity, no to potem trzeba bardzo ostrożnie przez 2 dni, myślę, jeść takie potrawy totalnie bez przypraw, co w Indiach jest ciężkie, ale no właśnie jogurt, ryż, banan i chleb, może jakieś krakersy, zazwyczaj to jest dobre rozwiązanie i dobry pomysł. <laughs> No i tak właśnie zakończyła się moja pierwsza niezbyt przyjemna przygoda w Indiach, ale i tak muszę przyznać, że naprawdę mi się poszczęściło i wydaje mi się, że te wszystkie rzeczy, które robiłam, czyli unikanie właśnie tej wody, także jedzenie właśnie probiotyków, Jednak przygotowało jakoś mój organizm na to, dlatego że chorowałam dosłownie tylko jedną noc. Następnego dnia po prostu byłam zmęczona, słaba i musiałam spać i pić te elektrolity, ale już kolejnego dnia zwiedzałam Mumbai i tak naprawdę ta choroba nie pokrzyżowała nam żadnych planów i nie musieliśmy rezygnować z dalszej wycieczki. No i cóż, jaki wniosek z tego filmiku? Trzeba po prostu być bardzo ostrożnym, ale także przygotowanym na najgorsze, bo czasem i te środki ostrożności też <laughs> mogą nie wystarczyć. Ale myślę, że mimo wszystko nie ma co się bać, bo zatruć można się tak naprawdę wszędzie i myślę, że jeśli pojedziecie tam dobrze przygotowanym, to naprawdę dacie radę. A przy tym to jedzenie w Delhi, Mumbaju jest tak pyszne, że warte grzechu <laughs> i nawet warte tego zatrucia pokarmowego. A przy tym bardzo dotknęło mnie to, ile osób zaoferowało pomoc i nakarmiło mnie i doprowadziło do zdrowia. Także mimo wszystko powiedziałabym, że było to pozytywne doświadczenie. No i to był mój pierwszy raz w Azji, także to się musiało wydarzyć. Musiałam po prostu swoje przechorować i myślę, że teraz jak następnym razem pojadę, to mój żołądek będzie już odporniejszy i gotowy na kolejne przygody.
Hey, you, why won't you call me out if I'm in the wrong? I keep running around for more. You, boy, I'm getting tired of your games. Leave me alone.
Gorąco jest bardzo. Pomiędzy Delhi a Bombajem różnica jest bardzo duża tak naprawdę, bo w Delhi już jest taki jakby koniec lata, to znaczy na polskie koniec lata, jest tak przyjemnie, 20 stopni, słoneczko, tutaj jest 35, więc no nieźle grzeje, także musimy się jakoś chować przed tym słońcem, o ile możemy. A teraz w ogóle idziemy na taki jakby lunch, ale ja raczej tylko będę nagrywać i obserwować, co oni tam jedzą, dlatego że dzisiaj wieczorem mamy ślub. No i chciałabym bardzo być zdrowa i żeby już mi nic nie zaszkodziło do wieczora. Zresztą w ogóle mi nie podchodzi jedzenie.
Yeah, it's my phone, okay?
Zresztą w ogóle mi nie podchodzi jedzenie, szczerze mówiąc, po tych ostatnich perypetiach żołądkowych. Jako pierwsze danie mamy klasyczne południowoindyjskie danie z liścia bananowego. Serwuje się je na tym liściu bananowym, ale go się nie je, je się tylko w środku ryżowy naleśnik i takie sfermentowane chili. Spróbujmy, mam nadzieję, że nic się nie stanie. It's really nice. Bardzo smaczne. Ogólnie mój żołądek trochę cierpi, ale warto.
Tasty.
Okej, drugie danie. Tak wygląda pizza. Jest zrobiona z kaszy jaglanej, z mąki z kaszy jaglanej i pachnie pysznie.
मेरी भी story हो जाए।
Głównie czuć oregano i ser to chyba nie mozzarella, chyba jakiś inny, ale wygląda ładnie. Very tasty.
है।
10 out of 10? How much out of 10?
Super super.
Super.
Look, I am going by myself.
Sartak mówi, żebym nie próbowała, ale wezmę tylko małego gryza.
खुश है ना? ये पूछना।
Bardzo smaczne, wow.
उन्होंने क्या order करा है? Paneer
W restauracji usłyszeli, że mam problemy z żołądkiem, więc przygotowali mi jakąś małą porcję. It's lentils and rice, yeah? Ryżu z soczewicą podobno, khichdi, podobno mi pomoże.
khichdi.
<laughs> Bardzo miło. A tu dla mnie danie, sosu raczej nie będę jadła, ale tu mam te takie mini naleśniki, takie jakby, one są w sumie bardziej to takie kluseczki jakby na parze ze sfermentowanego ryżu. No, dobre na żołądek. Teraz kolejny przykład indyjskiej gościnności. Wspomniałam koleżance Sartaka, że mam bardzo suche włosy i szkoda, że na ślubie będę tak <laughs> wyglądać. Więc wysłała mi do hotelu maskę do włosów, którą produkuje jej firma, <laughs> żebym mogła je sobie odświeżyć przed ceremonią. A jako druga ciekawostka, to Indie mają teraz taką aplikację, która się nazywa Blinkit, India's Last Minute App. I w około 10 minut dostarcza Ci wszystkie produkty, a cena dostawy jest albo darmowa, albo wiecie, jakieś tam grosze, więc cokolwiek potrzebujesz, zamawiasz na tym Blinkit i przyjeżdża Ci, no nie wiem, w 10 minut maksymalnie. Po tygodniu w Indiach wreszcie pierwszy raz w rikszy.
It's so pretty. Yeah, I saw somewhere. Yeah. Spóźniliśmy się na ślub. Wczoraj byłam cały dzień chora, więc na główną ceremonię i tak nie poszliśmy. Dzisiaj przyjechaliśmy 3 godziny za późno, bo ogólnie w Sartaka kulturze, która jest trochę inna niż Gujarati, przychodzi się na ślub właśnie tak 3 godziny później, ponieważ wtedy się zaczyna cała ceremonia. Natomiast tutaj u Gujarati przychodzi się na czas, o czym nie wiedzieliśmy i dzwoniliśmy tam do pary młodej od 2 dni, już jak się rozchorowałam wczoraj, no ale widocznie byli bardzo zajęci całym przygotowaniem i tak dalej, więc nie odebrali, nie zdążyliśmy jakby potwierdzić, czy trzeba przyjechać później, czy nie. No i przyjechaliśmy sobie tak na luzie 2 godziny po rozpoczęciu ceremonii. Ceremonia już się zakończyła ogólnie, nic nie było tam do roboty, jakieś tam resztki jedzenia, którego ja i tak nie mogę zjeść, więc Sartak tylko sam sobie coś tam podjadł, zrobiliśmy zdjęcia <laughs> i idziemy z powrotem do hotelu. Także jesteśmy trochę rozczarowani, no ale cóż, przynajmniej będę mieć powód, żeby wrócić do Indii i doświadczyć prawdziwego indyjskiego wesela, bo to podobno jest wspaniała zabawa i 5 dni celebracji i w ogóle. <laughs>